Reguła mnożenia. Maturzysto, musisz to wiedzieć. Zapraszam.
Nauczmy się dzisiaj tworzenia liczb dwucyfrowych i trzycyfrowych, a w zasadzie odpowiadania na pytanie, ile takich liczb możemy utworzyć. Pierwsze pytanie, ile jest liczb dwucyfrowych? Skorzystamy z reguły mnożenia. Stawiam dwie kreski i teraz tu będziemy mieli cyfrę dziesiątek, a tutaj będzie cyfra jedności. Pamiętacie, że wszystkich cyfr w matematyce jest dziesięć, bo są to cyfry zero, jeden, dwa, trzy, aż do dziewiątki. I teraz zobaczcie, na pierwszym miejscu cyfra dziesiątek nie może być zerem, no bo przecież nie będzie takiej liczby dwucyfrowej, więc masz dziewięć możliwości ustawienia tutaj każdej cyferki, czyli tutaj może stać jeden, dwa, trzy, cztery, aż do dziewiątki. Na, na miejscu tych jedności tu, w tym miejscu, oczywiście możesz postawić także już to zero, czyli możliwości masz dziesięć i to się mnoży, czyli wszystkich liczb dwucyfrowych mamy dziewięćdziesiąt. A teraz pytanie, ile jest wszystkich liczb trzycyfrowych, ale parzystych, czyli trzycyfrowe, parzyste? No to teraz pomyślmy. Na pierwszym miejscu oczywiście znów jest ta sama zasada, mamy dziewięć możliwości, no bo nie możemy postawić zera. Na drugim miejscu możemy wszystkie cyferki postawić, a więc jest ich dziesięć. Natomiast na trzecim miejscu, na miejscu jedności, żeby cała liczba była parzysta, mogą stać tylko cyfry parzyste, czyli zero, dwa, cztery, sześć lub osiem. Jest ich pięć. I teraz to również mnożymy, czyli takich liczb trzycyfrowych parzystych będziemy mieli czterysta pięćdziesiąt.